We should have heard something by now.
Do tej pory powinni się już odezwać.
There was a problem we can...
We should be there.
Uspokój się. Powinniśmy tam być.
Massimo's handling the
Massimo wziął sprawy w swoje ręce.
Where is it?
Gdzie jest? Nie mogę ci powiedzieć.
Can't tell you that.
Ridge is my husband.
Rich jest moim mężem.
I realize you're anxious, but I...
Wiem, że się niepokoisz.
Look, I, it's more than just being anxious.
Znam tę kobietę.
I know this person, Charlie. I, I know what she's capable of.
Wiem, do czego jest zdolna.
I know how she reacts and what sets her off.
Jeśli mnie tam nie zawieziesz, pojadę sama.
Look, if you're not going to take me to them, I'm just going to go there myself.
No, all right, all right, all right.
Zaczekaj.
Wait, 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 wait. I'll, I'll take you there.
Zawiozę cię. Ale zostaniesz w samochodzie.
But you have to stay in the car.
Fine. Let's go.
Jedźmy.
Sheila, my God, what are you doing?
Na Boga, co ty wyprawiasz?
Don't you want to see your baby, Massimo?
Nie chcesz zobaczyć swojego dziecka?
You're using the child as a shield.
Używasz go jako tarczy?
Brought her here for you.
Przyniosłam ją ze względu na ciebie.
I thought you'd like to meet your daughter.
Pomyślałam, że zechcesz poznać swoją córkę.
That is not my child.
To nie moje dziecko.
You think I'm lying?
Myślisz, że kłamię?
The prison would have let me know.
Władze więzienne by mnie powiadomiły.
They won't even know I'm gone.
Nawet nie wiedzą, że mnie nie ma.
Sheila, please, would you listen to me?
Wysłuchaj mnie.
Just please. Look, I know that you're desperate, okay?
Wiem, że jesteś zdesperowana.
This is a terrible situation you've gotten yourself into, but it doesn't have to get worse for you or that child.
Wpakowałaś się w niezłe tarapaty.
Just tell these gentlemen where her
Powiedz im, gdzie jest
I
mother can be found.
matka dziecka.
am her mother.
Ja nią jestem.
This is our baby, Massimo.
To nasze dziecko.
This is our child.
Looks like that key around her neck's our only way out of here.
Gdyby tak się udało zabrać jej kluczyk.
About that, been thinking. If uh, something happens to me, get out of here, Forrester.
Zastanawiam się, gdyby coś mi się stało, wydostaniemy się stąd.
If you make it out of here and I don't,
Gdyby jednak mnie się nie udało, zaopiekuj się Brooke i dziećmi.
I want you to look after Brooke and the kids.
Przymknij się, nic ci się nie stanie.
It's not gonna happen.
Just promise me you'll be there for 'em.
Obiecaj, że to zrobisz.
Promise me.
Hey, hey! I said no talking.
Mówiłam, żadnych rozmów.
Sugar, we all know how this is gonna turn out.
Wiemy, jak to się skończy.
Sheila's not listening to you.
Sheila straciła rozum.
She's losing it.
You're wasting your breath here, Forrester.
Tracisz czas. Ona wie, co robi.
Sugar here knows what she's doing, don't you?
If this all goes bad,
Będziesz tak samo winna jak ona.
you're gonna be as guilty as she is.
But you're not really guilty, are you?
Ale tak naprawdę ty nie ponosisz winy.
Just get caught up in her scheme.
Sheila cię omotała.
Believe me, I understand. I've seen it before.
Dobrze ją znam od tej strony.
But I can help you get out of this, sugar.
Jeśli nas uwolnisz,
If you help us get out of here.
pomogę ci się z tego wyplątać.
Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how it used to be. Everybody's searching for a hero.
You shouldn't be here.
Nie powinnaś tu przychodzić.
I'm, I'm sorry. You,
Wybacz, wiem, że chcesz być sam.
I did it.
Wydałem ich.
I turned them in.
the guys who did this.
Bandziorów, którzy to zrobili?
Yeah. Went down to the police station and I D'd them.
Zidentyfikowałem ich. Są w areszcie.
They're in custody.
Good.
To dobrze.
Yeah, it's good. I mean, don't change anything.
To niczego nie zmienia.
You know, Macy's still in the hospital.
Macy nadal jest w szpitalu, a Deacon przeżywa piekło.
Deacon's going through hell, her friends and family. So, you know.
Jej przyjaciele, rodzina.
You know what, Bridget? It's all my fault.
To moja wina. Moda na sukces, odcinek trzy tysiące dziewięćset trzydziesty pierwszy.
Oscar,
To nie ty podpiłowałeś żyrandol.
you didn't cut down that chandelier.
Well, no, I'm just the one that wrote Macy under it.
Ale przeze mnie znalazła się pod nim.
You can't blame yourself for this.
Nie możesz się o to obwiniać.
I can't, why not? I mean, I'm the one who knows the drill here.
Dlaczego?
This is what happens when you don't give thugs like Jimmy what they want.
Powinienem był to przewidzieć. Tak to jest, kiedy nie daje się takim zbirom jak Jimmy tego, czego chcą.
What do you want? More money?
Chciał pieniędzy?
Did he want more? Of course he wanted more money. This is a loan that keeps on giving.
Tak.
Probably wanted the club, too, but that don't matter, because I said no to everything.
Pewnie chciał też dostać klub.
Well, that's okay.
Ale na nic się nie zgodziłem.
There's nothing wrong with that.
Nie ma w tym nic złego, tak?
Is it? Is that okay, Bridget? Well, then, will you do me a favor and go tell Macy's family that?
To powiedz to rodzinie Macy.
Well, what are you saying? What are you saying?
Co chcesz powiedzieć?
That you should have done it?
Że powinieneś to zrobić?
No, I don't know what I'm saying. I'm responsible for this.
Mogłem zwiększyć ochronę.
You know, I could have done something.
Zrobić cokolwiek.
I could have hired more security. I could have done something, anything.
Oscar, you tried.
Zostawiłeś Deaconowi wiadomość.
You left Deacon a message.
Yeah, but you know what? He didn't get it.
Nie odsłuchał jej.
And I didn't tell him.
Nie wiedział, co grozi Macy.
Deacon had no idea how much danger Macy was in.
Ty też nie wiedziałeś.
Neither did you.
All I wanted was to start over.
Chciałem tylko zacząć od nowa. A ja cię do tego zachęcałam. Mnie też obwiniasz?
Do you blame me too?
No.
Nie.
So then why are you
Więc dlaczego masz pretensje
I'm not just,
blaming yourself?
do siebie? Nie chodzi tylko o mnie, ale i o Deacona.
it's not just me, you know, it's Deacon.
Deacon, Deacon is scared.
Deacon musi odreagować.
He, he has to lash out at someone.
I might have destroyed the most precious thing in his life, and he's never gonna forget.
Nigdy mi nie wybaczy. A jeśli Macy z tego nie wyjdzie, ja też sobie nigdy nie wybaczę.
Let me tell you something. If Macy doesn't pull through, I'm never gonna forgive myself.
To moje dziecko?
My baby?
Diana,
Diana.
Diana.
the Roman goddess, the protector of the innocent.
Rzymska bogini, obrończyni niewinnych.
Is that supposed to be ironic?
To ma być ironia?
Because I'm not,
Bo nie jestem niewinna?
because you'd rather see me rotting in hell hole.
Czy też dlatego, że wolałbyś, żebym gniła w piekle?
You killed somebody, Sheila, somebody that I cared for.
Zabiłaś bliską mi osobę.
Well, you never gave a damn about me, did you?
Nigdy cię nie obchodziłam.
Is that what the hell this is all about?
No, I told you.
To o to ci chodzi? Nie.
It's about her.
O nią.
I see. Kidnapping, threatening my sons.
Porywasz moich synów, grozisz im.
Oh, and if I would have come to you and asked politely, you would have helped me?
Pomógłbyś mi, gdybym cię poprosiła?
No.
Nie.
No, you wouldn't have, because men who have power, who thrive on that, they don't pay attention until it's taken away from them.
Bo ludzie, którzy mają władzę, nie zwracają na nic uwagi, dopóki jej nie stracą.
I still have the gold.
Nadal mam złoto.
Oh. You know, that's your children's future, Mess.
To przyszłość twoich dzieci, Ridge'a, Nika
Ridge's and Nick's and hers.
i jej.
Their lives depend on it.
Like I said,
Tak jak powiedziałem, zaryzykujesz życie swoich synów tylko po to, żebym nie mogła zapewnić przyszłości swojej córce?
So you're willing, you're willing to, to just throw your son's lives away just so that I can't provide a better life for my baby?
Naszej córce.
our daughter.
You believe me?
Więc mi wierzysz.
Well, I'm not sure, but I mean, I mean, is there a resemblance?
Nie jestem pewien. Jest do mnie podobna?
Yes, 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 there, there is one.
Owszem.
Well, like,
Nie widzę.
it's hard for me to, I can't see it. I,
Look at her. Just
Spójrz na jej buzię.
I know, but you're too far away.
Stoisz za daleko.
Maybe, maybe if you come a little closer.
Możesz podejść bliżej?
There she is.
Jest.
What, that's Sheila Carter?
To jest Sheila Carter?
What's she doing?
Co ona robi?
I can't tell.
Trudno powiedzieć.
She's holding something.
Trzyma coś w rękach.
Pull up.
No, no.
Podjedź bliżej. Nie ma mowy.
This is as far as you go.
Zostań tu.
You stay here. I'm gonna go find out.
Pójdę zobaczyć, co się tam dzieje.
Damn it, Sheila. If you're telling me the truth, that child is my baby, then
Jeśli to naprawdę moje dziecko, chcę je zobaczyć.
I want to see her.